Pyta pani Beatka, czy ma się obawiać o pracę. Już patrzymy sobie, kochana. Czy ma się pani obawiać o pracę? Nie, karty pokazują, że zatrzęsie tutaj czymś, będzie nerwowo. Jest dużo jakichś takich plotek, jest dużo mm, takiej atmosfery troszeczkę niezdrowej, dużo jakichś plotek, ale ja nie widzę, żeby tutaj mm, były jakieś takie problemy. Może zatrząść, może zatrząść tutaj, jeżeli chodzi pracą, natomiast karty nie pokazują zakończenia. Natomiast w dalszej perspektywie, bardziej jesienią, karty pokazują, że odejdzie pani z tej pracy, że sama po prostu odejdzie, sama zacznie, sama zmieni pani tą pracę, więc tak karty tutaj po prostu tak jakby pokazują to. I spójrzmy, co mówią karty uzdrowienia. No właśnie, zdejmij swoje maski, bądź sobą. Cudowna karta. Pozdrawiam.